Ja się już pakuję. Za chwilę będziecie wiedzieć, gdzie jedziemy, albo już po tytule wiecie. Muszę się jeszcze spakować, chociaż i tak jutro wracamy, ale mała walizka musi być. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak ja jadę nawet na jednodniowy wyjazd, wszystkiego, ale to wszystkiego musi być po dwie sztuki. Bo jakbym się tak przypadkowo zesrał gdzieś, no to trzeba będzie się przebrać, nie? Ciekawi mnie bardzo, czy Kajetan nagrał swoją poranną rutynę, bo też miał.
9:40. Poranna kawka w towarzystwie buniacza. Papierosek. Opa, jakaś porszawka tam ładna jechała.
No i co? Ruszamy w drogę. Jedziemy do Żywca załatwić jedną sprawę. I później po szefa do Węgierskiej Górki. Ale BMK idzie. Ja cię! Jak się wydarzy jakaś zabawna sytuacja czy coś, będziemy wam to aktualizować już z drogi. Ale trzymajcie kciuki, żeby droga przebiegła bez szwanku.
Powiem wam, mieliśmy nagrywać za chwilę wstęp, no ale kurwa wyjechaliśmy z miejsca. Co jest? Co odpadło? No nie widać, żeby cokolwiek tu odpadło. Także oficjalnie zaczynamy vloga. Jedziemy dalej, będziemy słuchać. Pojedziemy coś robić, bo jedziemy coś robić.
No.
Trzeba uważać na samochód, na którym robimy, bo ubezpieczenie naszej firmy obejmuje do 5 km poza firmą.
I can buy myself flowers, write my name in the sand.
Przecież ja jak wyjadę spoza Cięciny, to ja się kurwa czuję jak nie wiem. Ja pierdolę ty. Żółte. Jakby normalnie jakbym na wakacje jechał. O. Ty, ale widok jest ładny. W sensie ładny. No tu akurat coś budują, ale tam z tyłu.
Ty, mamy widok na BMK, czyli kurwa nikt nie dziabnie, kurwa. A? Ale BMK kurwa dzielna, dojechała na miejsce, kurwa.
Ty, a... No. Coś ich urwała w tychach, ale dojechała.
No. I co, przebieramy się i rura?
No. Przebieramy się i rura.
Teraz jakby nie dają wody do pokoju.
Takich plastikowych, no.
Tak, tylko masz normalnie na korytarzu, masz instrybutor.
Instrybutor, kurwa, nie strzel!
I se podchodzisz, se nalewasz, nie?
Ogarniamy się.
I zaraz się widzimy. 2:15. Jak to było? Ekstra klasa, tak właśnie miało być.
Tak właśnie musiał być.
Nagrałeś to? Wyślesz mi na mój telefon?
Byliśmy sobie na kolacji z Kiurlabem. No była to taka, wiecie, kolacja, przy której raczej nie wypada po prostu wyciągnąć kamery i ten.
Dokładnie. Musieliśmy wychillować bombę, ale jutro nagramy tyle materiału, ale to tyle, że... W chuj.
No, później byliśmy się przejść na rynek. Ja muszę zaznaczyć, że zrobiłem pierwsze zdjęcie z widzem. Pierwsze zdjęcie. Było takie trochę z łaski zrobione, ale chuj. Widzimy się w windzie.
Dokładnie.
Dokładnie.
Tada! Jest godzina 2:41.
Tak, no.
Wrocław bardzo ładny. I taka miejscówka chociażby tu. No, propsuję. Propsuję.
Ogólnie dużo żeśmy przeszli na nogach. To od 24. Czekaj, czy to będzie tak widać? 4160 kroków, 3,10 kilometra.
Wiesz, co jest najlepsze?
Także no.
Że mieliśmy nagrywać gadanie w drodze, a nagrywamy o 3:00 w nocy.
No.
Muszę wam pokazać.
Nie wiem.
Taka jedna i taka jedna. Pozdrawiam chłopaków z Mr. Cleanera. Dobra.
No hejka, co tam się z tobą dzieje? Skąd to zwątpienie?
Także widzimy się jutro. Bye.
Co widzowie, wstaliśmy. Jest godzina aktualnie 9:15. Za 15 minut mamy planowany wyjazd spod hotelu. Pospaliśmy sobie w miarę, nie najgorzej. To nie, Foczko?
Tak, żeś chrapał. Żeś chrapał.
A tam. Bierzemy Piotra Kudele, bo ogólnie śpi w tym samym hotelu co my. No i jedziemy do Kiurlaba. Coś tam szpącić. No przyjedziemy na miejsce, to ocenimy co i jak. Idziemy do auta, zapalimy jeszcze jakiego papieroska i...
Zapalił, wypiłem i jedziemy.
Dokładnie. Dobra.
Ale dziupla. Jak jest? Jak jest?
Dobrze, wszystko jest w porządku.
Dzień dobry widzowie. Tak, po raz kolejny dotarliśmy do Kiurlaba, gdzie przywitała nas taka piękna Italia 488.
Tak po raz kolejny, jak jesteśmy tu pierwszy raz, nie wprowadzaj.
Ale nie, w sensie mówię, że powiedziałem, że dzień dobry po raz kolejny, bo już mówiłem dzień dobry w hotelu.
Ja się bawię w Ole, bo ogólnie na vlogach, jak Ola tak robiła, to są zajebiste ujęcia, ja z tego tak leję i w najnowszym odcinku normalnie takie są ujęcia.
No.
Kiurlab nas tutaj przywitał. Silnik jest.
Co tu się stanęło?
Silnik jest z tyłu. Nie wiem czemu nie z przodu.
Panie, idź pan w chuj.
Ty, myślisz, żebym się tu zmieścił?
Myślę, że...
Jeszcze nie robiliśmy otwarcia odcinka, chłopie, Ferrari z przodu.
No.
Podniesiesz maskę i wyskoczę.
Kurczę, no Ferrari spoko, ale jakby hala, no.
No. Ale hala, nie?
Jakby samo miejsce robi wrażenie, to, że to wszystko jest nowiuśkie, po prostu nieskalane jeszcze takim brudem po prostu pracy detailera.
Już chuj z tym Ferrari. O.
Wszystko jest idealnie poukładane, kolorkami, wszystko nowiuśkie wózeczki, powietrze podciągnięte w każde możliwe miejsce.
Jeszcze pachną nowością.
Tak. Półeczki, patrzcie się jak na przykład tutaj wszystko jest. Czekaj, kurwa.
Oho. Już nam zamknęli.
Opa.
O, a ja nie widziałem środka.
Wszystko jest, wiesz, jakby idealnie symetrycznie poustawiane i w ogóle.
No to jest mój kumpel.
Kumpel?
On lubi wciągać.
Tutaj pady elegancko przygotowane, wszystko pięknie, rękawiczki.
Nie, jest wysoko, nie?
No, jest wysoko. Bardzo proszę, latareczki, patrz jak ładnie poukładane. Bateryjki.
O, ile baterii, ty.
No.
Ja pingo, Kajetan, bierz jedną.
Tutaj jakieś takie
Kurwa, nam brakuje, weź jedną albo dwie.
Nie mam pracy.
To co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
ekstra klasa. Naprawdę jest to po prostu imponujące, jak to jest tutaj wszystko zrobione i takie przemyślane po prostu, nie?
W ogóle ten, kozacko to wygląda. Jak wejdziesz na górę.
Italia 488, ceramiczne hamulce oczywiście, V8 z tyłu. No wszystko jest pięknie, elegancko, no tak na dobrą sprawę już jak zamykałem przedni ten, zawieszenie wybite, do wymiany jest koniecznie.
Panie, idź pan w chuj.
Caluśkie auto było lakierowane. No nie jest to może zrobione jakoś najładniej na całym świecie. Jest też dość mocno porysowane w niektórych miejscach, ale to pewnie później na jakby już po prostu jak się chycimy roboty, że tak to ujmę w słowa, zobaczycie co i jak tutaj się prezentuje. Pomyślelibyście, że jak jest Ferrari, to będzie wszystko, a tak nie jest. Lakier po prostu wygląda, myślę, że część waszych samochodów po prostu prywatnych ma lepszy lakier na samochodzie niż to Ferrari.
Ale jesteśmy tu po co?
Żeby je ładnie wyprowadzić.
Także będziemy dzisiaj działać tym, będziemy testować to, bo tego nie mamy i to będzie ładniejsze. Widzisz to?
Tak się na paluszek.
Paluszek? Wskazujesz na mnie, że chcesz mnie poderwać?
No, gdzie ci daję?
Nie.
Ty, robiłeś kiedyś multiple?
Nie.
Ja też nie, więc myślę, że to jest dobry temat na odcinek.
Ej, dobra. Tak, dokładnie, zgadzam się.
Jeżeli masz multiple i jesteś z okolic Żywca lub Bielska Białej, napisz do mnie na Instagramie, dogadamy się.
To prawda. Ej, ja stary, pod mema to by było elegancko.
<laughs> Nie robiłem nigdy multipli. No.
I tak wiesz, tak ją wypieścić, że normalnie lakier na igiełkę i wszystko, nie?
Ty, a gdzie to ma klakson? Nie.
A na chuj ci wiedzieć, gdzie jest klakson?
A myślałem, że tu gdzieś klikniesz. Ja bym nie mógł. Ty, jak rajdowiec byś jechał, nawet byś nie musiał klikać, tylko jedziesz i trąbisz od razu, nie?
A tak ogólnie jak ktoś w taki sposób trzyma ręce na kierownicy, to ogólnie to jest red flag.
Red flag, a tak?
Tak jest zajebiście.
No.
Ale jak ktoś kciuki albo...
A jak ktoś nie robi tak, tylko jedzie i tak skręca, to co? Red flag?
No to wszystko zależy. Bo ogólnie krzyżowanie jakby rąk powiedzmy, że nie jest wskazane, natomiast w jeździe wyczynowej, czy jak masz bardzo skrócony skok maglownicy, to wtedy no jakby nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie.
Właśnie to miałem powiedzieć, że jak jest krótki ten, to chyba jest inaczej.
Też pytanie jak po prostu idzie na przykład, nie wiem, nitka toru czy coś takiego, nie?
Ty, my się musimy na tor przejechać. Ja muszę załatwić nam gdzieś tor.
Załatw, załatw.
Jeżeli macie tory, chcielibyście nas zaprosić, tutaj jest mail, tu jest Instagram.
Zapraszać?
<laughs> Tak. Chodźmy stąd.
Myślałem, że szyba jebła.
Boję dotykać w ogóle tego samochodu.
Pytanie jest jedno, ile kosztuje lewa przednia szyba do Ferrari 488 Italia? 458, sorry.
Trzeba zapłacić mniej więcej kilkanaście tysięcy złotych, w okolicach 18 tysięcy. Oczywiście to zależy od dostawcy i tego, czy to oryginalna część.
Idziemy wypić kawkę i idziemy pracować.
Tak.
Po to tu przyjechaliśmy.
No. Dokładnie tak.
Piękna ta żabnica.
Żabnica?
Ty, ale jakbyśmy taką halę w Żabnicy postawili, to nikt by nam nie przeszkadzał.
No. Tylko problem jest jeden w Żabnicy, że tam kurwa nie ma zasięgu.
Chyba że masz playa. W playu jest zasięg.
W Żabnicy?
Mhm. Temu kupiłem playa.
Takie Volvo ma sobie tutaj Damian, tak? To jest auto Damiana.
Tak, chyba Damiana, no.
A to jest ten taki.
R Design.
Nie? Ja chyba jeszcze będę musiał iść zrobić opa jedno. Ty, a wiesz kto takim jeździł?
Tyle tu. Kto?
Edward ze Zmierzchu.
Takim?
No?
<laughs> Kurwa mać, nie mogę. Powiem ci, jakie tu słupy idą dupne. No. Jednak człowiek to ze wsi wyjedzie, ale wieś z człowieka nigdy. Kurwa, ja takich słupów w Cięcinie nie widziałem.
Jak oceniasz scenariusz?
Scenariusz?
No.
Bardzo fajnie. Myślę, że nagrałbym to bez scenariusza, bo to jest życia wzięte. To jest życia wzięte. Można powiedzieć, że nie będzie na to scenariusza. Teraz powinien wziąć, wypierdolić go za siebie, ale tego nie zrobię.
A ty co, masz katarek i jesteś tu w samej podkoszulku?
Co? Słyszysz to echo?
No.
Jak na operze.
Echo! Ho!
Ferrari. Bo się opie check engine świeci, to chyba kurwa <laughs> drogi błąd. A widziałeś to? Ty.
Kurwa, jaka rakieta, ty!
Kurwa, skórę mi podniosło.
Pierdolisz?
W sensie, no tu strupka co mam. No.
Kurwa, ty, ale normalnie kuje.
Ale to ci mówię, ale to mi podniosło strupka. A ty. Ale to... Czuć. No. Nam dobrze działa komp.
Ale się kręci, ty.
Może nie smarujemy naszego. Sam szkole inny. Normalnie mi staje.
No widziałem.
Cokolwiek to brzmi.
Lubisz rotację?
Tak. Lubię rotację, a tą w szczególności. Jest bardzo fajnie wyważona i bardzo fajnie się nią kantuje.
A dużo musisz finiszować później lakier po rotacji?
Nie. Wiesz co, po tej paście i po tej rotacji wcale dużo nie ma finisza. Zwykłym mediumem jesteś spokojnie w stanie to wyprowadzić.
Tak? Zarąbiste.
Patrz, jak jest malowana szyba od środka. Ten flek idzie jak wściekły w porównaniu do naszego.
Ile już przejazdów zrobiłem?
No z 10 na pewno.
Widzisz tu pył?
No nie.
Ty, ja mam pytanie, czy jak ja mam pasty u siebie, mam pasty wasze, nie?
No.
Czy to są te finalne? Pracuję, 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 jakby ja nie pamiętam, żeby tak tamta pasta się zachowywała.
Rotacja. Teraz patrz, rotacja. Masz. Teraz sobie weź wipeouta.
Kajetan, no chyba kurwa ktoś butelki podmienił, te małe.
No chyba.
To. Nagrałeś to? Myślisz mi?
Ty, a pytanie, bo ogólnie dość dużo nakładasz tego towaru.
Tak?
W sensie dużo pasty.
Właśnie tak, no. Ja zazwyczaj mniej trochę dawałem, ale widzę, że tu się lepiej zachowuje przy większej ilości tego towaru.
Okej, bo w sensie, wiesz, jakby to było coś, co ogólnie rzuciło mi się w oczy w momencie kręcenia jakby rolki samej w sobie.
Tej pierwszej, że daje wężyk.
Tak, że wiesz, że w sensie ogólnie w tekstach jest powiedziane, że niedużo jakby pasty i niewielkie obroty, a...
Wezmę, zrobię to tak, a ty weźmiesz, zrobisz tak jak zawsze.
No. Dobra. Ogólnie widzowie, tak jak teraz jakby Patrykowi kręci się maszyna.
Właśnie, wiesz co, ja jej nie mogę wyczuć.
No wiem, widać to.
To jest przesrane.
I w sensie, wiecie, ona ogólnie powinna się kręcić w taki sposób cały czas. A ona i tak, i tak ogólnie moim zdaniem kręci się wolno. A teraz na przykład, czekajcie, teraz będzie przejście.
Tu i tu jest.
O, i ona praktycznie tutaj staje.
No.
O, no staje.
Patrz.
I teraz się kręci.
Bo tak trzymam to.
No.
No teraz to zapierdala.
No.
Chyba do kancika tu. Ogólnie ekstra klasa.
No.
Ale żeby widza nauczyć, co się powinno jeszcze robić. Taśma. Oj, przepraszam cię.
Tak, rzeczywiście oklejanie szyb jest najkonieczniejsze.
Tak, no. Bo cuttingiem je naprawdę uszkodzisz.
No, soczewkę zrobimy.
No.
Wiecie co jest, zauważyłem? Ja ogólnie czasem okleję, bo to ładnie wygląda. Profesjonalnie. <laughs> Próbuj maszyny.
Próbuję.
<coughs>
A tym samym?
Tak, ale idź sobie ją, wiesz.
Mhm.
Masz mikrofon? Masz.
Mam.
Zróbmy to!
Co?
Tą scenę zróbmy to! Bo zaraz odparuję pomysł z głowy, a został nakreślony dość na gorąco.
Jaki?
Chodź.
Chodź, pierwszy ze zrób bagaja. Za dużo wody.
Liba. Pożyjemy, zobaczymy. I teraz widzowie zobaczycie przepałkę na Ferrarce.
Ty, nie mów tak.
Nie, no żartuję, żartuję.
Jest to, że trzyma się tu, no z automatu, jak to trzyma, idzie tutaj i od razu kantujesz, więc tą troszeczkę tak, bo ona ci będzie się zatrzymywać, nie?
No. No. Mhm. Mhm.
Ty nie czujesz tego, ale jak łapiesz tutaj, to akumulator ci z automatu zachodzi w dół, nie?
No w sensie powiem ci, że ogólnie ci ciężko ją wyczuć.
To się kameruje.
Nie, generalnie tak, widzowie, ogólnie teraz zostałem do testów maszynę Dual Action z wymuszoną jakby rotacją. Tak ją ciągnie, że generalnie jak masz normalną maszynę Dual Action, to jakby widzisz to, powiedzmy, jak działasz maszyną.
No.
A tutaj przez to, że ona ma wymuszoną rotację, mam takie bynajmniej wrażenie, że nie do końca jakby ją kontrolujesz.
Mhm. Ale pracuje cały czas.
No tak, pracuję cały czas. Tylko pytanie, w sensie inaczej, no na pewno trzeba by się było do tego przyzwyczaić, nie wiem, jakoś mieć taką wysoką samoświadomość tego, co po prostu jakby robisz z padem i jak nim pracujesz, bo maszyna tak na dobrą sprawę nie daje ci informacji, tylko po prostu wiesz, ona leci cały czas, non stop.
Leci piecem.
Tak, leci piecem jak skurwysyn, no.
Ty, no trzeba z nią walczyć.
No.
O kurwa.
I wiesz, o co chodzi? Że ty jakby nie czujesz, w jakim położeniu masz pada, przez to, że ona się kręci cały czas.
Tak?
Tylko że ona cały czas się kręci i cały czas pracuje. A ty mówisz o tym, że nie czujesz, czy pracujesz teoretycznie.
No. No tak, no bo takie masz przyzwyczajenie, nie?
Bo jak na przykład zatrzymywał ci się pad i on ci się nie kręcił, to wiedziałeś, że nie pracujesz.
No. No tak.
Więc tu nie musisz o tym myśleć. No.
Ale jest to takie po prostu jakby nieintuicyjne. No.
No.
Jakby widzicie, chodzi o to, że on ją w tym momencie kantuje, także jakby tutaj ta lewa część po prostu pada, jest w powietrzu i normalna maszyna dual action by po prostu stanęła, już by nie pracowała, a ona się cały czas kręci i to jest takie po prostu ciekawe.
Ale się czuję, jakbym rotacją leciał.
No.
Bo rotacja też mi zawsze uciekała.
Damian się tu nie pierdzieli z rotacją.
Jest jeszcze hejzik. No. I tu jest jakaś grubsza, tu jest grubsza.
No na kamerze tego tak.
Nie będzie widać chyba.
No. Będzie mało co.
Czyli na kamerze jest idealnie. Mogę powiedzieć, że jest idealnie.
Tak, dokładnie. Tak to trzeba pokazać i zmontować.
Tak to właśnie działa w internecie. Także nie wierzcie we wszystko, co widzicie.
Dokładnie.
Ty, a ja mogę im pokazać coś ciekawego.
Instagram Live is not always. Co?
Wiecie co? Kiedyś u mnie?
Nie, chyba nie.
Korweta, jaka piękna, nie?
No. Ja pierdzielę.
Dlatego mówię, nie wierzcie we wszystko, co jest w internecie, bo patrz, jak ładnie auto wyglądało.
No. Co, moi drodzy, wracamy z wycieczki do Kiurlaba. Przede wszystkim bardzo dziękujemy za gościnę, za przekazaną wiedzę, za no po prostu naprawdę bardzo fajny i produktywny wyjazd. Miejscami powiem szczerze, że mimo tego jakiegoś tam doświadczenia w detailingu, to czułem się no jak głupek. Po prostu czułem się jak głupek.
Ach, tam jak głupek.
No w sensie chodzi mi o to, że jakby mimo wszystko ja wychodzę z założenia, że muszę znać swoje miejsce w szeregu i w tym momencie wiem, że to nie są dwa pierwsze rzędy, tylko że to jest, wiesz, typu 10. rząd z tyłu. Także jak się wam wydaje, że coś wiecie, to nie wiecie.
No. Wyjazdy uświadamiałem, że człowiek nie jest idealny.
Tak, tak. No.
No.
Kiurlab jakby imponująca firma, to co tam, że tak powiem, zrobili. Zresztą wcześniej to mówiłem też na vlogu, że w sumie szczerze mówiąc, to ta Ferrarka nie zrobiła na mnie takiego wrażenia jak po prostu samo miejsce, które oni tam mają. Ile tam, no.
Na co do końca, w sensie byliśmy zaskoczeni miejscem, tą nową halą.
Tak, tak.
A te stare, to w sensie stare, stare jak stare, w sensie skala to dla mnie, nie wiem.
No.
No imponujące, no.
Mi się wydawało, o, dokładnie, imponujące, bo nie miałem słowa. Taki będzie cel.
Co, no trzymajcie kciuki, żeby BMK wróciła razem z nami, bo no szczerze mówiąc za tym no, jestem zaskoczony.
Kurde, ale kaszle. Że to, że przejechała tyle?
No, że tak kurwa, że ogólnie jest komfortowo.
Co to jest za auto?
Volt?
Volt? Opel jakiś.
A nie, to nie jest ten Volt.
Bardzo mało się odzywam, mam katar, łzawi mi oko, drapie mnie w gardle, ale nie jestem chory, także mi tego nie wmówisz. <laughs>
<laughs> Ja wczoraj byliśmy z Patrykiem gdzieś tam na kolacji, później na rynek byliśmy się przejść i mówię mu tak, załóż czopkę, bo będziesz chory.
No.
Nie?
Ty jako jedyny miałeś czapkę.
Będziesz chory jak skurwysyn. Mówię.
Ach, ja już płaczę. Po prostu płaczę, bo muszę jechać z Wrocławia. No, piękne miasto, ale następnym razem trzeba jechać dzień wcześniej.
Tak, no.
Pozwiedzać. Dlatego jestem zwolennikiem, jak są jakieś eventy, jeżdżenia dzień wcześniej i wyjeżdżania dzień później. Najlepsze jest to, że zawsze nagrywamy materiał z tygodniowym wyprzedzeniem, a ten materiał jest z dwutygodniowym wyprzedzeniem. Także jest dzisiaj 19, bo ludzie sobie mogą pomyśleć, że jest 26, ale jest 19, czyli 2 tygodnie wcześniej. Mamy dzisiaj niedzielę, a wy ten materiał będziecie widzieć prawdopodobnie 29, czyli po premierze Past, żebyśmy za wcześnie tego materiału nie puścili. No
Dojechaliśmy. BMK się nie rozpadła, dzielnie jechała. Także jestem pozytywnie zaskoczony. Jakąś kolację.
Ja ino patrzę, gdzie jest ciotka, nie?
No.
Ciotka miała po mnie przyjechać, jest mi tak zimno, jak to ze mną oglądasz obok. Ale mi kurwa stoi taki antena. Anten mi stoi. Jak to ze mną oglądasz, to właśnie jest mi bardzo zimno, czekamy na ciebie i mam nadzieję, że ta policja to nie była po ciebie. Ja chciałbym powiedzieć, że ten wyjazd to była ekstra klasa. Tak miało być właśnie. Nagrałeś to? Właśnie nagrałem, właśnie skończyliście to oglądać. Bo powiedziałem, że będę dzwonił, jak będę nagrywał, jak przyjedziesz. Jest godzina 20:30, kończymy wyjazd. Dziękuję wszystkim za uwagę. I co? No i tyle. Dziękujemy za uwagę. Piszcie, do jakiej następnej firmy mamy wbić. I tyle. Buźka pa!